Po przełomowych systemach bezpieczeństwa, takich jak ABS czy ESP, Bosch wprowadza kontrolę dynamiki pojazdów na jeszcze wyższy poziom. Łączymy to, co powinno być połączone, by stworzyć niezwykłe doświadczenie jazdy, a także zwiększyć zwinność, komfort i przede wszystkim bezpieczeństwo.
We now bring together what belongs together for an extraordinary driving experience and yet more agility, comfort, and above all, safety.
To nowy system, który łączy tradycyjny układ hamulcowy z innymi układami pojazdu.
Is a new control system which combines traditional brake control with additional actuators.
System kontroli dynamiki pojazdu to innowacyjna i inteligentna koncepcja sterowania, która znacząco poprawia stabilność i prowadzenie. Na podstawie sygnałów z czujników sterownik przewiduje zachowanie pojazdu na wczesnym etapie i proaktywnie interweniuje, zanim kierowca poczuje niestabilność. Kluczowym elementem jest inteligentna współpraca wszystkich dostępnych układów w pojeździe, w tym układu hamulcowego, układu kierowniczego, napędu i zawieszenia, które wspierają prowadzenie z maksymalną precyzją. Od pierwszej linii kodu Bosch stosuje zasadę pojazdu definiowanego przez oprogramowanie. Sterownik jest oddzielony od sprzętu w celu umożliwienia elastycznego wykorzystania systemu hamulcowego, a także jednostek centralnych czy innych komponentów. Podczas manewrów awaryjnych lub szybkiego pokonywania zakrętów, klasyczna kontrola prowadzenia pojazdu zapewnia doskonały poziom bezpieczeństwa i stabilności poprzez hamowanie poszczególnych kół. Gdy wesprzemy ją przez układ kierowniczy, w tym przypadku steer-by-wire, stabilizacja odbywa się przede wszystkim za pośrednictwem układu kierowniczego, a układ hamulcowy stanowi jego wsparcie. W rezultacie stabilność i prowadzenie znacząco poprawiają się. Prowadzenie można dodatkowo udoskonalić o kolejne komponenty, takie jak skrętną tylną oś lub napędy elektryczne w poszczególnych kołach. Jedną z fantastycznych cech tego systemu jest uczucie pewności prowadzenia, które masz w samochodzie.
One thing which is really fantastic about the controller is the feeling you have in the car.
W każdej sytuacji, od codziennej jazdy po sytuacje krytyczne, system zawsze jest dostosowany do indywidualnego DNA danego pojazdu. A teraz przetestujemy kontrolę prowadzenia pojazdu na torze.
So, welcome here, Bosch Proving Ground Boxberg.
Witamy na torze testowym Boxberg.
Right now, today we will go to a lane change maneuver where we have a pretty evasive maneuver where we should rapidly steer and where stability is pretty important.
Dzisiaj wykonamy manewr zmiany kierunku jazdy. To dynamiczny manewr, w którym musimy szybko reagować na sytuację, więc większa stabilność jest bardzo ważna.
And who wants to be the first?
Kto chce być pierwszy? Ja chcę być pierwsza.
So let's go ahead.
No to ruszamy. O mój Boże.
Wow. Wow!
Czułam całkowitą stabilność.
Oh, wow.
To niewiarygodne i naprawdę imponujące.
It's unbelievable impressive.
To było niesamowicie imponujące, jak bardzo zwiększyło się bezpieczeństwo prowadzenia.
It was incredibly impressive how much the steering added to the safety and the dynamics. In this emergent situation, I was scared and it still felt smooth.
Byłam przerażona sytuacją, a mimo to prowadzenie odbyło się płynnie. Nie zjechałam z drogi, nie wpadłam w poślizg, nie obróciło mnie.
I didn't leave the road. I never got into a spin. I didn't get a rotation at all.
You can control more, comfortable and more safe.
Możesz prowadzić bardziej komfortowo i bezpieczniej.
I felt like 100% control.
Czułam, że miałam pełną kontrolę.
It gives me all the confidence that I would need.
To daje mi pewność, jakiej potrzebuję.
And I would recommend to everyone to have such system on board.
Poleciłbym wszystkim, żeby mieć taki system na pokładzie.
With Vehicle Dynamics Control, we've created a powerful basis to realize the full potential in terms of vehicle dynamics and safety, now and in future.
System kontroli dynamiki pojazdu daje solidną podstawę do pełnego wykorzystania jego potencjału w zakresie dynamiki i bezpieczeństwa. Teraz i w przyszłości.